Świry mają lepkie rączki, jeśli wiecie, co mam na myśli.
Też mieli wróżbiarzy, Peterze Quillu?
Byli tam ludzie, którzy twierdzili, że potrafią zobaczyć przyszłość, jasne.
Natrafiłam na nich na kilkunastu planetach.
Wróżbici na Katat nie zdołali przewidzieć upadku planety.
Nikt nie mógł przewidzieć czynu Thanosa.
Szalony tytan zapłaci za wszystko, co zniszczył.
On... Mantis, co to?
Wciąż masz skłonności samobójcze?
Co? Nie.
A, i obawiałaś się pracy w zespole. Cześć! Sunlord, tak? Albo Rockstar?
Nie, Star-Lord.
A, jasne, zapomniałam, którą wersję ciebie znam. Załatwiłeś sprawę?
Do jakiej sprawy ona nawiązuje?
Nie mam pojęcia.
Cześć, nie wiem, czy się znamy. Ja... O nie. Nie, nie, nie. To nie... O, o, biedactwo. Nie, on kłamie! Znaczy... O, Flark! Tam skąd są Kotati. Nadzieja na dom martwa spokój znajdzie. Pamiętaj.
Mantis, okej?
O, hej, Gamora! Wyglądasz już mniej depresyjnie.
Dzięki.
Spokojnie. Na początku zawsze jest dziwnie.
Niebiańska Madonno!
Ach, Flark. No, siemanko!
Nie powinnaś tutaj wchodzić.
Tak się składa, że właśnie powinnam. <laughs> Chyba. Nie, tak, tu właśnie mam być. Albo miałam tu być? Być może tak. Hej, a wy tutaj po co?
Nie możesz opuszczać sanktuarium. To niebezpieczne. Tutaj kosmos roi się od zdarzeń.
<laughs> A kiedy on nie roi się od zdarzeń. <laughs> O, okej. Jeśli masz dalej robić te miny. Fajnie cię było znów widzieć, Gamora. Stargościu, zielony, to cześć.
Więc, Gamoro, ciebie i Mantis coś łączy?
Znamy się.
Okej.
Unikasz tematu, kobieto.
Chwila, kobieto? Tak miło mnie dotąd jeszcze nie nazwałeś.
Obiecałem Peterowi Quillowi, że się postara. Kobieta owad cię zawstydziła. Masz prawo unikać rozmowy na ten temat.
Ja... doceniam twoje słowa, Drax.
Coś jest nie tak z
Korpusem Marvel.
Muszę odejść.
E, coś nie tak?
Nie twoja sprawa, Peterze Quillu. Nie czekajcie.
Co to miało być?
Drax!
Uważaj, Starlordzie!
Sam uważaj, głupi czerwońcu!
Ech, widziałaś to? E...
Gamora?
Ech. Więc pójdę do kosmosu sam.
Ile wygrałeś? Durny, nie mów tak głośno.
Tu jest bezpiecznie. Zaufaj mi.
No nie wiem, nie czuję się bezpiecznie.
Okej, jak wyglądam?
Jak zawsze świetnie. Dasz na parkiecie zabójczy pokaz.
Tylko jeśli... Ten klub musi być niezły. Zobacz, jaka długa kolejka.
Dzięki ciężkiej pracy wszystko się tu kręci, ale to jest jedno z niewielu dostępnych uczciwych zajęć.
Ile wygrałeś? I wtedy, wtedy wiem. Szukasz czegoś konkretnego? Może zdołam ci pomóc.
Eee, nie, dzięki. Staram się pozostać na dobrej drodze.
Ty tam, kapitanie! Chciałbyś zarobić kilka jednostek? To zapraszam! O, jednoręki bandyta. Chyba wygląda, jakby był gotowy do wypłaty. Okej, jeden raz. Bez cytryn, bez cytryn. Chodź. Tak! Sam fiolet! Właśnie rozbiłem bank! No, czemu nie wypłacasz? Krytyczny błąd? Prosimy o kontakt. O, szmak! Ktoś tu sobie flarki stroi!
Zdradzić ci sekret? Jestem tylko iluzją. Widmem. Tak naprawdę mnie tu nie ma.
Nie zgadłbym. Wyglądasz całkiem realnie. Odebrałaś to?
Hej! Zapłaciłem ci za zlecenie, które olewasz.
Chyba coś ci się myli. W życiu cię nie widziałem.
Mnóstwo się tu kręci duchów. Coś sprawia, że wracają.
Widziałem sporo szalonych rzeczy, ale duchy? Mam wrażenie, że mam coś w gardle.
Czy chciałbyś je czymś przepłukać?
Wiesz, właściwie chętnie się czegoś napiję. Co tu masz?
Wszystko, czego chcesz.
Nalej mi jednego. To co słychać? Jakieś nowe plotki?
A nie słyszałeś o Seknarfie dziewięć? Ktoś włamał się do fortecy królowej Esti i wyczyścił jej skarbiec.
<coughs> No, no, no co ty?
Podobno wyznaczyła bardzo dużą nagrodę za złapanie sprawców.
E, muszę lecieć.
Co?
I wtedy powiedział, że
Jak już mówiłem, nie jesteśmy odpowiedzialni.
Co to jest za zapach? No cześć.
Popatrz na siebie, sama skóra i kości. I tak pałętasz się po tym rynku. Zjedz coś gorącego, zaraz poczujesz się lepiej. To co? Jesteś głodny czy jak?
Coś zjem. Co jest w menu?
Mam tu czogadogi, kluski, kaboby i fumowe placki. Co podać?
Czoga doga. Z dodatkami.
Jeden smaczny, wystrojony psiak. Proszę bardzo.
Um, mm. Mm, mm. Mm. A, bardzo chrupiące. Zaskakująco. O. O, no to było to.
Miło, że smakowało. Podać ci coś jeszcze?
Podobno kluski są świetne. Skuszę się.
Dla ziemianina mogą być za ostre. Na pewno?
Mogę zjeść wszystko.
To twój żołądek. Smacznego!
O, o. O, o. A, one mnie chyba ugryzły. O, no to było to.
Miło, że smakowało. Podać ci coś jeszcze?
Powiedz mi, z czego to mięso?
Lepiej chyba nie wiedzieć. Pozwól, że zdrapię tylko trochę futra. Tylko nie pochlap kurtki tym sosem, bo jest żrący.
Mmm. Niech to flark! To jest pyszne! O, no to było to.
Miło, że smakowało. Podać ci coś jeszcze?
Ciasto fum, jak Fin Fang Foom?
To nie to, co myślisz. To są wypieki z owocami, ale nie można takich nazywać.
Ma to sens. Wezmę jeden.
Dodajemy zielony barwnik i dzieciaki je pożerają.
Hmm. Mm, mm. Mm, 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 mm. No. <laughs> Ale to dziwne. Co to za uczucia? Mm. Oh. Sorry. Oh. Nie zmieszczę już więcej ani kęsa.
Wiesz, bardzo cieszę się z zarobku, ale trochę martwię się, że usiłujesz zajadać swoje emocje. Czy wszystko w porządku?
A? O, e, ta. Wszystko gra. Po prostu miło było zjeść coś ciepłego.
No, jeżeli tak, miło, że smakowało.